Myślę, że nie będziemy ścinać tylko drzew, ale jeszcze inne potworki.
Battery's full. It's okay.
I znowu Emi. Dobra, sprawdzimy, co ona tam potrafi. O, znowu zium zium, Matrix, o. Przydatna informacja. No, aby wcale.
This forest is freaking me out.
You're such a wuss.
Aren't you afraid?
Yes, but I'm trying to keep it together, okay?
We need to find your car, Corey. Didn't you say you had a shotgun in there?
Z tego ani rusz.
My father's shotgun. This thing is just too bad. Boy, is this thing gonna make them angry. You're the one who smashed my car.
Haha, to mi się podoba.
Bastard!
Jeszcze jeden, chodź, chodź.
Battery's dead. Ow! That was a close one.
This is really bad. If only we could find some help.
Dobra, no coś, coś nie wyszło, no. Tą strzelbę trzeba się... Już naboi nie ma, na razie na cztery, okej. Może tam do góry podejść, podładować te gówna? No ale po co? Dobra, mi by się przydało, co? Jakaś droga. Aha. No dobra. Więc i co z tego? No.
Ale tu są grzybki do zapisania, no to można ten, spróbować, nie? I tak się nie będziemy tutaj wracać. Okej, zapisane, możemy dalej lecieć.
I'll never get used to this.
Już sam się mogę zdecydować, jaką bronią. Czekaj, czy my tam w ogóle żyjemy? Tak się świecą się gęby. Szkoda mi tracić trochę. Głównego bohatera tam uleczę. A to co? Aha, no dobra. Przecież ono tam trochę bardziej, nie? Tak cierpi. No to masz.
Hmm. This makes me flushed and hot.
Że co, hot? <laughs> Znowu nie patrzyłem, co ona tam gadała. Gdzie na oponach? Next one.
Hey, Corey!
A.
What is that? Huh? What the?
What was that?
You remind me of May when she gets angry.
Right now, I sympathize with her.
Nie wiem, nie wnikam w ogóle, co to było na drzewach. No w ogóle teraz nie mogę rozejrzeć się do góry. Może więcej tych dziadostw tam wisi. Dobra, teraz kierunki mi się pomyliły. Powiedzmy, przyszliśmy stamtąd, idziemy tam. Nie, no to dobra, tu były grzyby, no to wracamy. Tego dziada tam trzeba będzie zabić, no sam nie wiem.
Don't go too far away, Amy. If I were to lose you, I think Sven would kill me.
<laughs> Yeah, right.
You better believe it, Amy.
No dwie ścieżki, no, no idziemy do Brutala. Uuu, coś się dzieje, coś się dzieje, nie wiem co się dzieje. Ktoś mnie goni.
This is going nowhere.
Yeah, you're right. The battery's fully charged.
Po co oni w ogóle do tego lasu wyszli tam? Ona mówiła, żeby trzymać się drogi, a tutaj jakieś pierdoły, kurde.
This forest is horrible, Corey. We must get back to town.
Co, to tniemy, czy co? No, no ja nie wiem, nie mam pojęcia, jeszcze raz.
The battery's fully charged.
Jakiś kamień, głaz, cholera wie. Tutaj trawa. Przez którą nie może przejść. Tutaj no drzewo, no nic z nim nie zrobię. Klikam i nic, nie chcę ciąć. To bierzemy się, zawracamy i w tą drugą alejkę pójdziemy. Ach. Zo, pewnie coś znowu wyskoczy z drogu. No, już, już, już. Gin. Co to w ogóle jest? Nie trać energii, kobieto. I pewnie drzewa. Nie będziemy. No jasne, że nie będziemy mogli ściąć drzewa.